Dobry, dzień dobry. Redukcja dzień kolejny. Mamy tutaj 65 gramów płatków owsianych, 150 gramów owoców leśnych, 60 gramów izolatu, tym razem Seven Nutrition banan i kakao, cynamon. Tyle w zasadzie, tak. 60 gramów węgli, 50 gramów białka, 0 gramów tłuszczy. Moje śniadanie. Dzisiaj robimy tył uda, pośladki, także zabieram Was na kolejny dzień mojej przygody redukcyjnej. Do zawodu zostało nie wiem ile, nawet z 19 dni, może z 18. Ciężko powiedzieć, niecałe, w każdym razie 3 tygodnie. Także lecimy dalej. Dobra, posiłek kolejny, 250 gramów ligawy, 9 gramów dokładnie musztardy było, 7 gramów ketchupu, 150 gramów warzyw na patelnię takiego miksu chińskiego czy coś takiego, 27 w każdym razie kalorii na 100 gramów. No i tyle. Tak wygląda posiłek kolejny. Kolejny jest taki sam, tylko że zamiast wołowiny będzie kurczak, więc widzimy się w przedtreningowym. Do usłyszonka. Szybciutki posiłek przedtreningowy, 100 gramów płatków owsianych, 100 gramów banana, 20 gramów masła migdałowego, 60 gramów odżywki białkowej w postaci izolatu, Dymatize, smak gourmet, chocolate. No i tyle. Tak to wygląda. Widzimy się na treningu. Elo.
Dzień dobry. Minęło chwilę od ostatniego voiceovera. Trochę się czuję, jakbym zabierał się za to po raz pierwszy zupełnie. Ale omówimy sobie dzisiejszy trening. Powiem Wam szczerze, że czuję już, że tego glikogenu w mięśniach nie ma. Naprawdę ciężary teraz lekko uciekły, natomiast nie gonię w tym momencie ciężaru, dlatego że skupiam się na tym, żeby jakościowo wykonać trening, żeby zajechać się maksymalnie na ile jestem w stanie w tym momencie, ale też nie ryzykuję po prostu w głupie jakieś takie zagrywki typu właśnie, nie wiem, próbowanie szarpania się z ciężarem czy coś takiego. Jest 2,5 tygodnia do zawodów, nie chciałbym zrobić sobie teraz krzywdy. Dzisiaj też będę robił ostatnie prawdopodobnie martwe ciągi. Ewentualnie, jeżeli będę robił za tydzień martwe ciągi, to będą to już raczej bardziej powtórzeniowe martwe ciągi. Natomiast myślę, że za tydzień zrobię już raczej hip thrust, bo tak mi zresztą wypada w rotacji. Dlaczego tak? No dlatego, że tak jak mówię, te dźwignie się zmieniają wraz ze spadkiem tkanki tłuszczowej. Glikogenu jest coraz mniej w mięśniach, zatem też ta stabilność i ogólnie kwestie takie możliwości generowania mocy są coraz mniejsze. Nie ma się też co oszukiwać. Wchodzą teraz też mocniej inhibitory aromatazy, więc te stawy są w pewnym stopniu przesuszone mocniej, więc też nie ma co za bardzo się tutaj szarpać z tym.
Po prostu trzeba mieć jakiś taki zdrowy rozsądek i zdrowy umiar. Ja już na tyle myślę, że znam też swoje ciało, że wiem, na ile się mogę przycisnąć, żeby zrobić jakościowy trening, ale żeby też nie było to kosztem po prostu kolejnego jakby dnia, czy też kolejnego treningu, a nie daj Boże kosztem jakiejś kontuzji, bo no, ostatnio nabawiłem się problemów z barkiem, jak pamiętacie, więc teraz nie chciałbym tego powtarzać. Wciąż zostają jeszcze w niektórych ćwiczeniach jakieś takie właśnie ćwiczenia, gdzie używam form różnego rodzaju intensyfikacji, jak na przykład tutaj widzicie te siódemkowania, czy też dwudziestki jedynki, czy też jak ktoś tam nazywa, mniejsza o to. W każdym razie nie są to jakieś już hardkorowe rzeczy i są to zrobione rzeczy na granicy takiego rozsądku, bym powiedział, to znaczy objętość treningowa po prostu jest cały czas zachowywana, w związku z tym, że miałem cały czas te takie intensyfikacje, to one po prostu cały czas zostają, ale przede wszystkim skupiam się na tym, żeby robić już więcej takich straight setów, czyli po prostu zwykłych, niedobijanych niczym serii. Martwy ciąg, jak widzicie, ostatnio się cieszyłem, że rośnie siła na 160 kilo, teraz 140 z zachowaniem takiego, powiedzmy, powtórzenia w zapasie bezpiecznego. Po prostu nie chciałem pchać tego, bo już czułem, że ucieka mi gdzieś stabilizacja. Ostatnio też bardzo dużo pracy mam na komputerze, więc czuję trochę plecy. Pasowałoby się wybrać do jakiegoś fizjoterapeuty, ogarnąć sobie ten temat. Więc tutaj jest kolejna kwestia, która jest dla mnie istotna. No i co jeszcze mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o kwestię końcówki treningu, wykańczam oczywiście odwodzeniami na pośladki. Teraz te pośladki bardzo mocno staram się katować. Łączone jest to oczywiście z przysiadem sumo z ketlem między nogami, w zasadzie z ciężarem między nogami. Mówię, że ostatnio chcę katować te pośladki. Oczywiście ja cały czas trenuję te pośladki tak samo jak trenowałem, po prostu im bliżej tych zawodów, tym te pośladki są coraz bardziej docięte, więc też ma się takie przekonanie w głowie, że trochę lepsze jest jakby czucie i trochę inaczej się to czuje, nawet jak się robi ten pośladek i się za niego złapie, że tak powiem, no to jest w głowie takie trochę myślenie starego pokolenia, czyli robię teraz pośladek, to teraz na nim robię detale. Trochę w tym prawdy jest, ile ciężko tak naprawdę rzec, w każdym razie dobrze dopalony pośladek na koniec nikomu jeszcze nie zaszkodził, więc na pewno ja tutaj jestem propagatorem tego, żeby pośladki robić cały rok, niezależnie od tego, czy jest facetem, czy kobietą, więc tym bardziej w okresie przedstartowym, gdzie ten detal na pośladku jest istotny, myślę, że warto jest to cały czas nie zaniedbywać co najmniej, o ile nie mówić nawet, żeby podkreślać. Niektórzy kulturyści nawet robią specjalnie na przykład z rana, razem z łydką te pośladki lub dodają do cardio, więc na pewno jest w tym jakieś takie ziarnko prawdy. Na koniec oczywiście przywodziciele i tutaj już jest to ćwiczenie, którym ja zakończę dzisiejszy voiceover, natomiast ja robiłem oczywiście jeszcze ramiona, czyli bicepsy, dwa ćwiczenia, modlitewnik i uginanie o kolano młotkowo. Natomiast nie nagrywałem Wam tego ze względu na to, że po prostu ciężko się nagrywa ramiona, bo są w takich pozycjach te maszyny, że jest niedogodnie, a to nie jest aż tak bardzo istotne. No i na koniec dzisiaj jeszcze wpadł brzuch, dwa ćwiczenia, unoszenie nóg w zwisie na drążku, a w zasadzie na takich uchwytach i spięcia brzucha z wałkiem pod plecami. To jest taka rzecz, którą gdzieś tam ukradłem od takich ludzi jak na przykład Hunter Labrada. Bardzo fajna kontrakcja na brzuchu. Można się naprawdę bardzo dobrze skupić, żeby ten brzuch spiąć. I to by było na tyle w zasadzie. Widzimy się w posiłku chyba ostatnim. Już nawet nie pamiętam, co Wam tam nagrałem. W każdym razie im bliżej zawodów, tym będę Was informował troszkę w większych detalach, co robię, głównie żywieniowo i manipulacyjnie ze względu na jakieś takie, wiecie, jakieś tam drobne niuanse w diecie. Także do usłyszenia.
Dobrze, słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Posiłek ostatni, 250 gramów piersi z kurczaka, 150 gramów warzyw. No i tyle. 50 gramów białka, 0 tłuszczu, 0 węgli. I widzimy się jutro. Dzięki za dzisiaj. Wracam do komentowania, postaram się przynajmniej. Dzisiaj się czuję naprawdę spoko, <laughs> więc myślę, że będzie owocnie. No i co? Dziękuję bardzo jak do tego momentu. Zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania i szerowania kanału dalej. No i dziękuję za wsparcie z używaniem moich kodów. Do zobaczenia jutro o 18:12. Nara!